Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoni Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie m.in. SZON Patrol, czyli jak sebiksy kaszojady robią krzywdę innym, Karol Nawrocki u prezydenta Trumpa, a Maliniak poprowadzi swój autorski program w Kanale Zero. Ksiądz, założyciel Wojowników Maryi, miał szok i niedowierzanie. Kto by się spodziewał? Romans. Edukacja zdrowotna, czyli co politycy wiedzą o kobietach i o własnym ciele, czyli nic. Dalsze losy Abby i Brittany Hensel, czyli najsłynniejszych sióstr syjamskich świata. Kobiety właśnie urodziły dziecko Abby i jej męża. Mocna historia. Będzie też o facecie, który uciął sobie bażanta, wsadzając go w odkurzacz i zażądał od firmy go produkującej wielomilionowe odszkodowanie. Takie historie właśnie lubimy najbardziej. Nim zaczniemy, zachęcam do subskrypcji, do pozostawienia komentarza, łapki w górę i podobno jest nowa opcja, gdzieś tu pod filmem znajduje się przycisk podbij, więc jeżeli go widzicie, to będę bardzo wdzięczny za naciśnięcie. Zobaczymy, co się stanie. Zaczynamy. Jak to mówią, graj trąbi norbi. No ale nie o tym. Dopóki płynie Wisła, Polska nie zginie. Czy jakoś tak, tak się mówi. We wtorek Królowa Rzek zanotowała rekordowo niski poziom zgodnie z pomiarami Warszawskiej Stacji Hydrologicznej. Było to jedynie 5 cm. Mimo że nie jeden mężczyzna powie, że to i tak sporo, no to nie. Tak źle jeszcze w historii pomiarów nie było. Kto z lupą szukał dzyndzla za dzieciaka, ten wie, o co kamą. No i a propos niskich pomiarów, Andrzej Duda rozpoczął pracę w Szok i Niedowierzanie, Kanale Zero. Krzysztof Stanowski zaznaczył, że to jeden z najważniejszych momentów w historii jego przedsięwzięcia. Ja mam propozycję na tytuł programu. Rozmowy z Dudy. Swoją drogą czekamy chyba wszyscy na program dla ministra Ziobro, który wpasowałby się tam już wręcz idealnie. Ale dość już o przeszłości, prawda? Prezydent Karol Nawrocki spotkał się z Mango Mussolinim w Białym Domu. Pomarańczowa rewolucja zafundowała Karolowi nawet przelot samolotów nad rezydencją, co się praktycznie nie zdarza. Wydaje się, że panowie są w naprawdę dobrych kontaktach i tu bez zarzutu. <clears throat> Trump przyznał, że popierał Nawrockiego od samego początku. Jest dumny z tego, jak ten sobie poradził w wyborach. Karolak natomiast podziękował mu za tak szybkie zaproszenie, co ma oznaczać naprawdę bardzo dobre relacje polsko-amerykańskie. Zakulisowo mówi się o tym, że Nawrocki wysprzęglił Trumpowi tabalugę, przejął mieszkanie i gasząc peta na dywanie kazał się wreszcie nauczyć polskiego do cholery, po czym zaprosił do pokoju dziewczynki, a Trumpa na ustawkę do Polski, żeby prezydent Stanów Zjednoczonych poznał, co to są prawdziwe polskie chłopaki. Przed wyjściem krzyknął, że cieszy się, że Trump wciąż żyje, bo ludzie różne rzeczy gadają. No i a propos prawdziwych polskich chłopaków, SZON Patrol. Brzmi jak amerykańska gwiazda kina akcji, ale nie. Tak w skrócie, to jeżeli wasz kaszojad lubi nałożyć sobie za dużo żelu na głowę, wycina takie śmieszne paski na brwiach, nosi kołczan prawilności i komentuje posty dorosłych kobiet, w których omawia, co by z nimi robił w łóżku, a w gruncie rzeczy Jeszcze niedawno zapinałaś mu buty na rzep, na księdza wołał Zorro, ma dwóje z biologii, a jak go pytacie o polucję, to mówi, że tak, jeba policję. To najpewniej ma na imię Seba i jest Polakiem i niestety może się jarać dziecięcą policją obyczajową, czyli Szon Patrolem. Cóż to takiego? Otóż cycojady dobierają się w trójki, zakładają odblaskowe kamizelki z napisem Szon Patrol i przemierzają ulice czy galerie handlowe w poszukiwaniu tak zwanych szonów. Szon to skrót od pani negocjowalnego afektu z dopiskiem szon. Jaki program, takie tłumaczenie, już przestańcie. No i jak znajdą takiego ich zdaniem szona, czyli dziewczyny, które są ich zdaniem ubrane zbyt odważnie, robią im zdjęcie, publikują w internecie i obrażają. Spermozrzuty organizują nawet plebiscyty na najgorszego szona. To wszystko, szanowni państwo, równa się temu, że dzieci poniżają w internecie inne dzieci, dziewczęta czy dorosłe kobiety, co jest no straszne. Jeżeli te dzieciaki już w tym wieku robią takie rzeczy, to naprawdę strach się bać, co będą robić jako osoby dorosłe. Same kaszojady tłumaczą, że to tylko głupi żart, że to tylko ocena ubioru, ale w rzeczywistości jest to upokarzanie i kontrolowanie kobiet. Mechanizm znany od wieków, w którym kobiecy ubiór, ciało i zachowanie ma być poddawane ocenie i w sytuacji, gdy mężczyźnie nie odpowiada, ma ona zostać skarcona. To wszystko jest formą przemocy rówieśniczej i cyberhejtu. Dziewczęta, które doświadczą tego typu przemocy, mogą borykać się z jej psychicznymi i społecznymi konsekwencjami przez wiele lat, tak twierdzą specjaliści, no ale nie trzeba być specjalistą, żeby to stwierdzić. Ja osobiście byłem gnębiony w szkole za, prawda, nazwisko i za wygląd, więc jak sobie wyobrażę, że dzieci stygmatyzują inne dzieci w internecie, wyzywając od kobiet lekkich obyczajów, to naprawdę krew mnie zalewa. Te dzieciaki to chyba robią w czasie wolnym. W czasie wolnym od szkoły za dzieci odpowiedzialni są, zdaje się, rodzice. Naprawdę to jest przerażające, że dopuściliśmy do tego, żeby tego rodzaju trendy były na topie, bo jeżeli coś jest trendem, to znaczy, że jest popularne. Gdybym był złośliwy, szanowni państwo, to bym namawiał dziewczynki, żeby przywdziały kamizelki z napisem Lamus Patrol i robiły zdjęcia najbrzydszym i najgłupszym chłopakom, ale na całe szczęście, prawda, nie jestem złośliwym. Wracając jednak do meritum, trudne słowo. Nie trzeba długo się zastanawiać, żeby zobaczyć pewne konotacje między Szon Patrolem a samozwańczymi obrońcami polskich kobiet i dzieci broniących ich przed imigranckim zagrożeniem. Bo to nie tylko podobne kamizelki, ale mam wrażenie podobny mental, czyli dobieranie się w grupy i wskazywanie, kto jest odpowiedni, a kto nie, kto wygląda normalnie, a kto wygląda nienormalnie, kto tu pasuje, a kto nie. A następnie piętnowanie takiej osoby, obrażanie i tak dalej. Jednym słowem, choć to parę, Szon Patrol to nie amerykański aktor, to, szanowni państwo, nic innego jak wynik radykalizacji się społeczeństwa, tylko że w tym wypadku mówimy o dzieciach. Szon Patrol jest też efektem tego, czym dzieci są karmione w internecie, a z badań wynika, że niestety chłopcy bombardowani są wręcz na platformach treściami mizoginistycznymi, trudno słowo, nasyconymi nienawiścią do dziewcząt i kobiet. Nie możemy pominąć narzędzi sztucznej inteligencji, która wpłynęła na rozprzestrzenianie się deepfake'ów, dzięki którym tysiące kobiecych twarzy zostało przypisanych do nagich ciał kobiet, powiedzmy w różnych sytuacjach.
Niemalże w 100% narzędzia te wykorzystywane są przeciwko dziewczętom i kobietom przez mężczyzn. Media cyfrowe nie posiadają tak naprawdę żadnej polityki ochrony ludzi młodych i nie tylko tolerują ten stan rzeczy, ale także konsekwentnie monetyzują. Każde opisane wyżej zachowanie, wyżej tak pokażę w sieci, przekłada się przecież na przychód danej platformy. No i co równie straszne, szanowni państwo, nie zapominajmy, że ktoś te kamizelki z napisem SZON Patrol produkuje, czyli jakiś idiota Seba wyczuł pieniądz w tym, żeby sprzedawać te kamizelki dzieciakom, dzieciakom, które później w nich chodzą i prędzej czy później doprowadzą do tragedii. O Jezu, jak poważnie. Ja w ogóle nie wiem, o czym ja mówię, nie znam tych słów. Gratuluję Sebiksom nowego biznesu, gratuluję, a teraz, żeby już nie było aż tak poważnie, czas na witaminki dobrej dla chłopców, dziewczynki, dla wszystkich osób, które chcą być zdrowsze, a w nich między innymi czym jest owulacja i polucja i dlaczego panowie politycy nie mają o tym zielonego pojęcia. Ksiądz założyciel Wojowników Maryi miał romans, szok. Chłop, który wsadził swojego bażanta w odkurzacz i pozwał firmę produkującą go na ponad 2 miliony dolarów. Kontynuacja historii legendarnych bliźniaczek syjamskich, z których jedna wyszła za mąż, jedna ciupciała, to znaczy obie, ale jedna udaje, że nie. A teraz obie urodziły dziecko. Ksiądz miał romans. Szok! Pierwsze słyszę. Nigdy nie słyszałem o czymś takim. Jak to mówią, elegancki pan stolca nie ma na podeszwie. Ja czasem niestety miewam, ale na pewno nie ma go ksiądz Dominik Chmielewski, założyciel Wojowników Maryi. No i faktycznie z jedną jakąś tam Maryją coś tam, prawda, zwojował, przyświrował. Wziął pod kopyto i pokazał, na czym polega boskie rodeo. Tak przynajmniej twierdzą przedstawiciele zakonu, do którego należy. Sam ksiądz jednak zaprzecza. Zaś wedle ustaleń dziennikarzy duchowny miał uwodzić kobiety, które zwracały się do niego po pomoc duchową. Szok! Pierwsze słyszę. To nie pierwsze tego typu kłopoty księdza Dominika, bo już w 23 roku przestał kierować wspólnotą Wojowników Maryi, bo został przeniesiony do klasztoru w Lądzie koło Konina, między innymi za błędy w nauczaniu. Jedna z jego ofiar twierdzi w rozmowie z naszą ulubioną żydowsko-niemiecką gazetą wyborczą, że ksiądz ją w sobie rozkochał i zamiast zaprowadzić do Jezusa, zaprowadził ją do łóżka, gdzie wykorzystał jej zaufanie, wspólnie grali w berka, tłumaczył jej, czym jest kapucyn, no i tak po ludzku, szanowni państwo, już nie owijając bawełnę, uprawiali jezuickie tornado. Jak dorośli ludzie, już dajcie spokój. Romans kobiety z duchownym miał trwać pół roku. W końcu 30-latka zdecydowała się go przerwać. We wrześniu 24 roku poinformowała o wszystkim zakon Salezjanów oraz diecezję toruńską, która obiecała, że zajmie się sprawą. Szok i niedowierzanie, no zgadnijcie co. Nic nie zrobili. Nim kobieta zgłosiła pewne nieprawidłowości w funkcjonowaniu księdza, ten sam się zgłosił do przełożonych i stwierdził, że nic nie było. Baby nie znam, dajcie mi już spokój, ja nie chcę do innej parafii do cholery. Później zakon wydał oświadczenie, w którym oznajmił, że nie doszło do żadnego przymusu, a że ich materiał dowodowy nie zgadza się z tym przedstawionym przez Wyborczą, więc właściwie to podadzą Wyborczą do sądu. A co do księdza, to przecież przyznał się do błędu, wyraził skruchę i co najważniejsze, szanowni państwo, nie wiem czemu tak po włosku.
Podjął ustaloną przez przełożonych pokutę. Więc po co drążyć temat? Dobry chłopak, chcą go zniszczyć. Z pozytywnych wiadomości, szanowni państwo, bo są i takie. To przynajmniej ksiądz zabiera się za osoby pełnoletnie, to na plus. Druga rzecz. Sprawa nie miała miejsca w Dąbrowie Górniczej, co też jest swego rodzaju nowością. Dlaczego edukacja zdrowotna jest potrzebna w szkołach? Powiecie, będą nam uczyć dzieci, jak w trakcie tranzycji się dotykać, tak żeby wyszła płeć wegańska na sojowym, do cholery, nie chcę tego! Ale to nie to, szanowni państwo, uspokój się, człowieku. Uspokój się. Otóż edukacja zdrowotna jest po to, żeby już za dzieciaka i później w dorosłym życiu wiedzieć, co jest 5.
Czym różni się okres od owulacji? Czy może to jednak to samo? Panie pośle?
Nie wiem, nie pamiętam. Nie interesowałem się, przyznaję, tym. Nawet na biologii.
Panie senatorze?
Oj, nie będę wchodził w ten temat.
Panie ministrze?
No nie będę z kolegami polemizował.
I proszę państwa, chyba mamy odpowiedź na to, czy ten przedmiot jest potrzebny, bo
Tak.
Ale pani się o tym dowiadywała na biologii.
jeżeli ktoś chce być ojcem,
Ja tak samo, tylko przyznaję się co do tego, że nie pamiętam.
no ale no to właśnie jest mały problem. Jeżeli
No jest.
Ja zapraszam na korepetycje.
mężczyźni, którzy chcą być ojcami, którzy chcą być no, mężami, ojcami,
Do pana na żadne korepetycje nie się umieści.
nie potrafią nawet odpowiedzieć na pytanie owulacja, okres, czy to to samo, czy może czymś się różni.
Głupot.
Najwyraźniej rządzący nami, nasi reprezentanci, bo przypominam, że w studiu byli politycy PiS, PSL i Nowej Lewicy. Dzieci robią przez przypadek. Ich dzieci musiały się w ich życiu po prostu, prawda, pojawić. Człowiek sobie je śniadanie, a to nagle je. I już wiesz, że trzeba skupić wędkę i odkładać na alimenty. To jest dramat tacy mężczyźni. I dramatem jest, że później oni siedzą i decydują, czy kobiety mogą rodzić, czy nie. Sami nie mając zielonego pojęcia w ogóle, co jest grane. Możemy się jedynie, szanowni państwo, domyślać, co odpowiedzieliby na pytanie, czy kobieta sika tą samą dziurką, co rodzi. Oczywiście część z nich, bo nie wszyscy, będą znać różnicę między prądem a napięciem, a jak nie znają, to rzeczą oczywistą jest, że się kabelków nie tyka. Tymczasem, nie wiedząc nic o kobietach, za kobiety się biorą. Jest to przerażające. Pan poseł Kosztowniak w ogóle miał ciężki dzień, bo rano nie wiedział, czym się różni okres od owulacji, a wieczorem w Polsacie nie miał pojęcia, czym jest polucja. No ale ochoczo przekonywał, że on będzie swoje dzieci edukował w tym temacie. Mocne słowa, jak na człowieka, który wierzy, że ludzkość, prawda, pochodzi od kazirodczego związku mężczyzny z własnym żebrem. I to jest właśnie inwestycja w kolejne pokolenia ludzi, którzy o pewnych rzeczy nie rozmawiają, pewnych tematów nie poruszają, bo się wstydzą. Ja sam, słuchajcie, już nawet nie będę mówił, który rodzic, ale wziął mnie na pogawędkę o tym, jak się robi dzieci. Pamiętam, jak byłem mały oczywiście, nie to, że parę dni temu. Był potwornie zestresowany, to było w samochodzie na parkingu galerii handlowej. No i w końcu wydukał, a ja mu powiedziałem, i to jest autentyczna historia, że ja wiem, że bocian nie przynosi dzieci już od wielu, wielu lat, bo ja akurat miałem dosłownie chyba jedne tego typu zajęcia w szkole podstawowej. Pamiętam, że pani tłumaczyła na balonikach.
Dosłownie tylko tyle pamiętam.
To jak pan temu synowi, bo twierdzi pan, że to rodzice powinni uczyć dzieci o dojrzewaniu i dojrzewaniu.
Wie pani co? Ja mam prośbę.
Jak o tych polucjach pan temu dziecku tłumaczy?
To ja mam gorącą prośbę do pani.
Synowi dokładnie.
Nie chcę być niegrzeczna, niech się pani zajmie własnymi dziećmi, a nie moimi.
Ja się zajęłam, mam córkę dorosłą i mogła proszę liczyć na moją wiedzę.
No to bardzo proszę, niech się pani zajmie, a jak pani jest ministrem edukacji, to niech się pani zajmie dzisiaj podwyżkami dla nauczycieli, a nie opowiada nam tutaj frazesy.
A pan tłumaczy, że... A pan tłumaczy, że rodzice mogą uczyć swoje dzieci, pan w tym przypadku swojego syna, ale jednocześnie pan nie wie, co to są polucje, więc jak panu to tłumaczy?
Ale wracając, szanowni państwo, do sprawy odniosła się minister, czy tam ministra edukacji narodowej pani Barbara Nowacka, która zapowiedziała po pierwsze, że w szkołach zostanie jedna lekcja religii tygodniowo na prośbę rodziców z mniejszych miejscowości. Po drugie, stwierdziła, że albo dzieci otrzymają tę wiedzę w sposób zdrowy i bezpieczny, albo będą się uczyć z filmów dla dorosłych, co jak wiadomo nie jest zdrowe i normalne, bo nikt przecież nie potrafi uprawiać tureckiego śmigła w tyle osób dłużej niż przez 2 minuty. No nie ma szans! Wiem, o czym mówię. A, znaczy nie wiem. Abby i Brittany Hensel to najsłynniejsze na świecie siostry syjamskie. Panie mają jedno ciało, ale dwie głowy. Jedna odpowiada za lewe kończyny, druga za prawe, tak pokażę. Czy obie odpowiadają za pierdzinorę? Nie pytajcie mnie, nie mam pojęcia i nie chcę wiedzieć. Panie potrafią prowadzić samochód, poruszać się. Wszystko robią zupełnie naturalnie, bez zbędnego, prawda, pitolenia. Ostatnio informowałem o tym, że jedna z pań wzięła ślub. No i tu było pytanie, czy chłop nie zapisał się przypadkiem do najdziwniejszego trójkąta w swoim życiu. Mówiłem o tym, jak uprawiają bułgarską pralkę, o tym, że tej niezamężnej, że tak powiem, z sióstr się to nie podoba. Teraz jednak, szanowni państwo, cóż za news, dobre wieści. Otóż siostry urodziły mężowi jednej z nich kaszojada. Panie od lat mówiły w wywiadach o tym, że ich największym marzeniem jest założenie rodziny. No i teraz jednej z nich się to udało, to znaczy jednej. No. W 21 roku Abby wyszła za Josha Bowlinga, teraz 35-letnie siostry są regularnie fotografowane z noworodkiem. Jeżeli potwierdzą się informacje, że dziewczyny faktycznie urodziły zdrowe dziecko, to byłaby to pierwsza tego typu sytuacja w historii. W przypadku potwierdzenia narodzin dziecka pojawią się pytania o status prawny matki. Która z sióstr zostanie wpisana jako rodzic w dokumentach, czy obie? Jak wygląda opieka nad dzieckiem w kontekście ich wspólnego ciała? To kwestie, które dotąd nie miały precedensu, trudne słowo. Tyle pytań, żadnych odpowiedzi. To chyba najdziwniejsza historia dziś. Albo, no nie, zaraz będzie najdziwniejsza. Piękna historia o tym, gdzie nie wsadzać swojego bażanta. Chłop chciał od życia czegoś więcej. Zapragnął, aby jego życie intymne było pełniejsze. Setki partnerek już mu nie wystarczały. Tworzenie ludzkiej piramidy z sąsiadami Markiem i Jackiem to nie było to, co go jarało. Chciał czegoś więcej. W związku z tym 5 grudnia 2018 roku 47-letni Matthew Blair z Bostonu, ze Stanów Zjednoczonych, no bo skąd, wziął swój odkurzacz marki Dyson i wsadził w niego swojego, prawda, Dudusia. Jedyne, co był w stanie wykrzyczeć z bólu, to którędy na rybnik! Skończyło się to 96-godzinną operacją, po której i tak mężczyzna, krótko mówiąc, <laughs> już raczej brzoskwinki nie zdominuje. W związku z czym chłop podał markę Dyson do sądu i zażyczył sobie ponad 2 milionów dolarów zadośćuczynienia, bo na opakowaniu odkurzacza no, nikt nie wspomniał o tym, że nie można w niego wsadzać pitoka. No normalna sprawa. Piękna jest to historia, bardzo popularna w internecie, no niestety całkowicie zmyślona przez kanadyjską stronę zajmującą się tworzeniem zmyślonych, satyrycznych artykułów. Szkoda. Nie przejmuj się, Henry. To tylko głupie żarty. Wszystko jest w porządku. Dziś zachęcę Państwa do wsparcia pani Niny, która parę lat temu usłyszała diagnozę potrójnie ujemny rak piersi. Pani Nina musiała się poddać obustronnej mastektomii z rekonstrukcją oraz usunięcia jajników i jajowodów. 4 lata po operacji niestety pod skórą pani Niny zbiera się płyn, który w każdej chwili może pęknąć, co będzie zagrażać jej życiu. Jedyną szansą jest operacja przeszczepu tkanek własnych z brzucha, a jest to zabieg niestety kosztowny. Jak napisała, każdy dzień to ryzyko, a każdy gest wsparcia to krok bliżej ratunku. Dlatego jeżeli tylko macie taką możliwość i chęci, to zachęcam Was do wsparcia. Link do zbiórki zamieszczam oczywiście w opisie odcinka. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca. Bardzo dziękuję za każdy komentarz, za każdą łapkę w górę. A teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.